Fotografować zacząłem tak na serio w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, fotografując dla Głosu Tygodnika Nowohuckiego. Później był tygodnik piłkarski Gol, później Gazeta Wyborcza i tak do dzisiaj. Jestem nowohucianinem, mieszkam w osiedlu Łuczanowice, szczycę się tym, to jest taka moja mała ojczyzna i staram się, żeby poprzez moje zdjęcia wywoływać u innych uśmiech na twarzy.
Przyjechałam w pięćdziesiątym roku do Huty, miałam wtedy piętnaście lat i przyjęłam się na budowę. Do miasta, miasta budowy, tak się to wtedy nazywało. I skierowali mnie do Ożańskiego, do brygady jako pomocnicę. I tam właśnie poznałam Ożańskiego. Wtedy on już był przodownikiem, bo już tam ileś procent normy wyrabiał i postanowili nas pożenić, zrobić wesele takie pokazowe, że jak to ludzie w Nowej Hucie poznają się, zakładają rodziny. Jak doszło do Urzędu Stanu Cywilnego, to urzędnik przedwojenny, starszy pan, nie chciał nam dać ślubu, dlatego że, ponieważ ja nie miałam ani zezwolenia sądowego na zawarcie związku małżeńskiego, ani też nie miałam odpowiedniego wieku. No i tam doszło do takich y, przepychanek między, wtedy był sekretarzem powiatowym bodajże y, pan Szczygieł. Y, Tenże sekretarz groził pistoletem temu panu, że, pod, że musi dać, dlatego że musi się ślub odbyć, bo jest wszystko przygotowane. No ale mimo, mimo tego nie, nie dostaliśmy wtedy tego ślubu. Normalnie wyszliśmy z Urzędu Stanu Cywilnego jako małżeństwo.
To było wszystko fikcją. Ja nosiłam normalnie cały rok nazwisko Ożańskiego i wszędzie figurowałam jako żona Ożańskiego. Ślub dopiero braliśmy po roku czasu. Ja już byłam w ciąży z najstarszym synem Januszem. Ożański był junakiem pięćdziesiątej pierwszej Brygady S P i jak się dowiedzieli, że ma się żenić, tak y, jego koledzy z brygady, około y, półtora tysiąca chłopa, dwie niedziele przepracowali na budowie, przeznaczając te pieniądze na prezent, żeby było na umeblowanie. To te pieniądze się gdzieś rozpłynęły prawdopodobnie, że y, Ożański wraz z sekretarzem Komitetu Powiatowego gdzieś w Zakopanem przehulali wszystkie pieniądze. I także ani nawet jednego krzesłaśmy nie kupili za te pieniądze przeznaczone na prezent ślubny. To, że go wozili, pokazywali, to dla niego mogło być satysfakcją. Ale ja nie miałam z tego żadnej satysfakcji. A wręcz przeciwnie, ja byłam niezadowolona, bo, się, bo był bardzo rzadko w domu. Wynosił rzeczy z domu na wódkę i to jest prawda, wynosił. Sprzedawał, jak nie było pieniędzy, jak ja pieniądze schowałam, żeby mieć dla dzieci na chleb. To wtedy, co było pod ręką, to wynosił. Były awantury, były, były bicia, było ćwiczenie chłopaków. Jak, jak były małe jeszcze przychodził, to po pijanemu ich tam ćwiczył, ustawiał w dwuszeregu w nocy, nie patrząc, że to jest któraś tam godzina. Ja nie chciałam rozwodu, ja zdawałam sobie sprawę, że to są chłopaki, że jednak y, tej ręki ojcowskiej potrzebują. No ale jednak musiało dojść do tego, bo to nie skutkowało. Obiecywał, za, że już klęczał na kolanach, obiecywał, że już więcej nie będzie. Na drugi dzień się powtarzało to samo. I mnie było nieraz wstyd, że ja się nazywam Ożańska, nawet się nie przyznawałam. Ja teraz jestem już inną osobą. Po prostu jestem sobą. Nie jestem w cieniu męża, a ludzie już mnie nie, nie kojarzą z żoną Ożańskiego, bo czasami jak usłyszą nazwisko Ożańska, to się kto to, co, co jest dopiero przypominają, że coś ci kiedyś takie nazwisko w hucie było słynne.
Fletnia Pana to starożytny instrument grecki. Legenda głosi, że Bożek Pan zakochał się nieszczęśliwie w córce bożka rzecznego Lagona o imieniu Syrinx. Niestety ona nie chciała go za męża i poprosiła bogów o pomoc. Bogowie zamienili ją w trzcinę. Dowiedziawszy się o tym, Bożek Pan przesiadywał całymi dniami nad strumieniem, wzdychając do ukochanej, a z połamanych i wysuszonych przez lata gałązek trzciny wydobywały się piękne dźwięki. Wpadł na pomysł, połączył kilka gałązek trzciny różnej długości i powstał instrument, który został nazwany od jego imienia fletnia Pana.